Dzień dobry, szalom. Dzisiaj będzie bardzo, bardzo krótkie rozważanie, ale uznałem, że warto się tym podzielić, bo może dla kogoś to być ważne. Pewnego szabatu w pochmurny, śnieżny ranek przy śniadaniu odbyła się u nas pewna rozmowa. Tematem tej rozmowy były święta i zestawienie Paschy z tak zwaną Wielkanocą. I nagle przyszło pewne otrzeźwienie. Ale zaraz, przecież Pascha to co innego i Wielkanoc to co innego. Dowiedziałem się, że w pewnych społecznościach protestanckich podkreślam, to Wielkanoc, a nie Pascha, czy nawet tak zwany Wielki Piątek, jest najważniejszym świętem. I dlaczego? Bo zbawienie mamy dzięki zmartwychwstaniu Jezusa. Taka była odpowiedź. I zrobiłem duże oczy ze zdziwienia. Ja rozumiem, że taką tezę mógł puścić ktoś nieznający Pisma Świętego, ale kurczę, podobno są pastorzy, którzy takich rzeczy nauczają, tak? To już nawet rzymscy katolicy wiedzą, że oni mają świadomość, że ich Wielki Piątek jest najważniejszy w całym roku, bo jest mowa o śmierci Chrystusa, tak? Dla nas Pascha. A święto, no, Pascha jest świętem na pamiątkę śmierci Mesjasza i naszego odkupienia, tak? I powtórzę, bo to jest bardzo ważne. Nasze zbawienie w Chrystusie jest tylko dzięki Jego ofierze na krzyżu. Nie dzięki Jego nauczaniu. Nie dzięki Jego cudom też. Ani nie dzięki Jego zmartwychwstaniu. Ani nie dzięki temu, że został do nas posłany Duch Święty na Pięćdziesiątnicę, tak? Nowe przymierze zostało zawarte przez śmierć Mesjasza na krzyżu. Koniec, kropka. Żeby nie być gołosłownym, przejrzyjmy na szybko kilka miejsc w Piśmie Świętym. Otwórzcie proszę Księgę Izajasza, 53 rozdział, najbardziej znany. Izajasza 53, wersety 5 do 8. Ja będę czytać dzisiaj z Biblii Tysiąclecia. Dobra. Wersety 5 do 8. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, w Jego ranach jest nasze zdrowie. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Jahwe zwalił na Niego winy nas wszystkich.
Dręczono go, lecz sam dał się gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Tak on nie otworzył ust swoich. Po udręce i sądzie został usunięty. A kto przejmuje się jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Koniec cytatu. Tak, i prorok Izajasz zapowiadał cierpiącego Mesjasza, który zostanie zabity za nasze grzechy. Tak, wyłapaliśmy to. To teraz otwórzmy Ewangelię Jana, rozdział 11. Ewangelia Jana, rozdział 11, wersety 51 do 52. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus miał umrzeć za naród. A nie tylko za naród, ale także, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Kolejny fragment. Dzisiaj będziemy dużo skakać po fragmentach. List do Rzymian, 5 rozdział, werset 6, werset 6 i werset 8. Siódmy sobie pominiemy. Rzymian 5, wersety 6 i 8. Chrystus bowiem umarł za nas jako za grzeszników w oznaczonym czasie, gdyśmy jeszcze byli bezsilni. I ósmy. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Widzimy wyraźnie, tak? Kolejny werset. Drugi list do Koryntian, 5 rozdział, 15 werset. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus, po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Tu jest mowa o zmartwychwstaniu, ale patrzymy na całość, tak? Musi się wszystko, werset, werset musi potwierdzać. Dobra, dalej. Apostoł Piotr mówi, 1 Piotra 3,18. Chrystus bowiem również raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić, zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem. I zobaczcie, jacy apostołowie są tutaj zgodni. Jeszua, czy Jezus, tak, umarł za nasze grzechy, umarł za nas. Jeszua także wstał z martwych, oczywiście, to też jest prawda, ale cel jego zmartwychwstania był inny, tak? Nie mógłby zmartwychwstać za nas, za grzechy, nie mógłby zmartwychwstać dla naszego odkupienia. Nie mogę się dzisiaj wysłowić.
To byłoby bez sensu zupełnie, tak? O, Jezus zmartwychwstał dla mojego zbawienia. I ani Tora, ani prorocy, ani także Ewangelie nie mówią o tym, tak? No nie ma czegoś takiego w rodzaju u proroków. I nadejdzie pomazaniec i po śmierci zmartwychwstanie dla waszego odkupienia. W Ewangeliach też nie czytamy na przykład Jezusa mówiącego: okej, pójdę umrzeć, ale po 3 dniach zmartwychwstanę, aby was odkupić. Albo w listach też nie mamy czegoś takiego, że na przykład Jeszua zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Tak, jest inaczej napisane, tak? Wszędzie, że Jezus, pomazaniec, zginie dla waszego odkupienia, Jezus umrze, aby nas odkupić i Jezus umarł dla naszego zbawienia. Tak? O tym mówią wersety, o tym mówi Pismo. I jeśli jakiś pastor, czy kaznodzieja, czy starszy zboru uparcie twierdzi, że zbawienie można otrzymać inaczej niż przez to, co się wydarzyło na krzyżu, dopowiedzcie sobie dalej, tak? Jeśli ktoś twierdzi, że można się zbawić inaczej niż przez śmierć naszego Pana, tak? Wiejcie z takiego zgromadzenia, uciekajcie, uciekajcie, bo poginiecie. Jeśli w takich podstawowych rzeczach ktoś już naucza nieprawdy, to co dopiero będzie w dalszych naukach? Tak? Jeśli podstawa, jeśli fundament jest zły. Owszem, ktoś mi zaraz jakby skontruje, czy przedstawi fragment z listu do Rzymian. Spójrzmy, Rzymian 10, werset 9. Tam jest napisane: jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Ok? Po pierwsze, zwracamy uwagę na kontekst, o co tutaj chodzi, bo tu nie jest napisane, co nas zbawia, tak? To jest coś innego, ale no, ten werset jest używany czasami jako taka, powiedzmy, kontra. Domyślam się, że ten werset wyrwany z kontekstu jest używany jako podstawa do twierdzenia, tak, że zmartwychwstanie czyni nas, że zmartwychwstanie nas zbawiło. Nie wiem. Ale zobaczmy, gdyby spojrzeć na ten werset dosłownie, można by dojść do naprawdę odjechanych, tak potocznie powiem, wniosków. Spójrzcie, co wyłapiemy z tego wersetu, gdyby tylko ten werset mieć, tak? Tylko ten jeden i jakie tu są informacje. Jeśli wyznasz ustami, że Jezus jest Panem, czyli wyznanie ustami daje zbawienie. Tak? Tak wynikałoby. Albo jeśli w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił go z martwych, czyli uwierzenie w jego zmartwychwstanie daje zbawienie. Czyli no, pewnie inaczej jeszcze układając te słowa, jeszcze jakieś ze dwa wnioski byśmy wypisali.
Ale zobaczmy, no, wnioski nasuwają się takie z tego wersetu, że nie Jeszua odkupił nas od grzechu, tylko nasze wyznanie. Prawda to, czy nie? Zobaczcie, jak łatwo można polecieć na jednym wersecie, nie biorąc pod uwagę całości Pism. Pismo Święte jest spójne i musi być spójne. Wiele denominacji ma teologiczne problemy, bo popełniają jeden powtarzający się błąd. Biorą jakiś werset, może dwa, z listów apostolskich i budują z tego doktrynę w oparciu o swoje wydaje mi się, tak? Zamiast sprawdzić, czy to jest spójne z Torą. No ale wiadomo, jak część kościołów odrzuciła Stary Testament, no to w czym mają sprawdzać, tak? Jeśli coś w listach wydaje się niespójne z Torą, najprawdopodobniej jest to źle interpretowane, tak? I tutaj do niektórych zgromadzeń mesjańskich się odwołuję. Słuchajcie, apostoł Paweł nie jest fałszywym apostołem, tak? Jego listy są w porządku, jego nauczanie jest w porządku, tylko ono jest źle interpretowane, ok? Jeśli nauczanie jakiekolwiek, listy, nie tylko Pawła, Piotra, Judy, kogokolwiek czytacie, tak? I coś macie, jakieś niespójności z Torą, no to prawdopodobnie źle interpretujemy dany list, tak? To powtarzam, bo to jest ważne, tak? I zobaczcie, jakie to jest proste. No, niby proste, ale w praktyce różnie wychodzi. Otwórzmy jeszcze 1 Koryntian, 5 rozdział, 7 werset. Właściwie taka część B tego wersetu, jak to tak mówią. 1 Koryntian 5, 7. Chrystus bowiem został złożony w ofierze jako nasza pascha. Jezus jest naszym barankiem paschalnym, tak? Jego śmierć dała nam odkupienie. To było zapowiedziane i to się wydarzyło. I to było zweryfikowane. Wracając do tematu Wielkanocy. Pomijając już, że no, to nie jest Boże Święto, niech już sobie będzie pamiątką zmartwychwstania, tak, Pańskiego. Skoro urodziny Jezusa ustalono obchodzić sobie w grudniu, to co stoi na przeszkodzie, aby Jego zmartwychwstanie obchodzili sobie w innym czasie, tak? Temat świąt już poruszałem w innych wykładach, będę do tego jeszcze pewnie wracać i w przyszłości. Chciałbym tylko, abyśmy nie tracili celu z oczu, tak? Kto dał nam zbawienie i jakie wydarzenie było naszym odkupieniem. Dziś, tak jak mówiłem, krótkie rozważanie, bo szykuję coś dużo większego, co za jakiś czas opublikuję, ale no, muszę się wziąć do roboty. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławionego czasu, błogosławionego kolejnego tygodnia. Shalom.